Witajcie! Chciałem zrobić sobie coś ciepłego do picia, ale nie ma ani prądu, ani gazu. Dzisiaj pokażę Wam, jak zbudować prosty piecyk, na którym możemy coś ugotować. Ja mam na imię Marcin i witajcie na kanale Smakuj Życie. Na początku potrzebujemy dwudziestu kilku cegieł. Cegły mogą być różnego rodzaju. Ja mam tutaj cegłę szamotową, która najlepiej nadaje się do budowy palenisk. Nie musi być ona idealna ani czysta, ponieważ moja ma różnego rodzaju naloty jeszcze z poprzednich miejsc, gdzie służyła. Zaczynamy od zbudowania podstawy naszego pieca, a więc układamy 6 cegieł obok siebie. Gdy mamy już pierwszą warstwę, przystępujemy do budowy drugiej. Jest ona specyficzna, ponieważ musimy pozostawić miejsce na palenisko. Więc układamy 2, 3, 4 cegły, tak żeby zostawić miejsce i wlot paliwa do paleniska. Budując trzecią warstwę, możemy przesunąć troszkę cegły, tak żeby zahaczyła ona o poprzednią warstwę. Następnie kontynuujemy wznoszenie naszego komina. Kolejna czwarta, piąta i szósta warstwa polegają na wznoszeniu, układaniu 4 cegieł na jedną warstwę i podnoszeniu naszego komina. Do budowy ostatniej warstwy użyłem najładniejszych cegieł, jakie znalazłem. I teraz w zależności od rozmiaru garnka możemy nasze palenisko albo troszkę poszerzyć na ostatniej warstwie, albo zwężyć. W środku znajduje się już opał, który wcześniej przygotowałem i wsadziłem tam do środka, drobne patyczki. Do rozpalenia użyję skrawków kory brzozowej, która doskonale się do tego nadaje.
Udało się rozpalić. Mamy nalaną wodę i pora na test naszego piecyka. Taki piec możemy zmodernizować na kilka sposobów, szukając najlepszej wydajności. Możemy dołożyć kilka cegieł do góry, podnosząc komin. Możemy zwiększyć samo palenisko poprzez zwiększenie tutaj tego otworu, którym podajemy paliwo. Jak również możemy poszerzyć cały komin, na przykład zrobić na długość całej jednej cegły. Paliwo do naszego piecyka możemy dostarczać na dwa sposoby, albo poprzez wsuwanie patyków gałązek poprzez palenisko i wtedy dokładanie polega na dosuwaniu w miarę wypalania drewna, tego drewna w głąb paleniska. Drugi sposób, jeżeli chcemy uzyskać wyższy ogień, możemy również dołożyć patyki poprzez komin. Takie rozwiązanie ma oczywiście wady i zalety. Zaletą jest to, że kiedy jest bardzo sucho, ten ogień jest kontrolowany wewnątrz paleniska i praktycznie nie ma możliwości zaprószenia ognia. Kolejną zaletą jest to, że zużywamy na pewno kilkadziesiąt procent mniej opału.
Wadą tego rozwiązania jest to, że jeżeli w palenisku mamy małą ilość paliwa, no to będzie ono się szybko wypalało, więc musimy często dokładać i właściwie być przy palenisku i pilnować cały czas dokładania.